Jeśli masz więcej niż sześćdziesiąt lat, każda twoja decyzja dotycząca tego, co jesz, jak śpisz i jak się ruszasz, bezpośrednio wpływa na twoje serce. Ale co, jeśli powiem ci, że istnieje jedna codzienna nawyka, która cicho, dzień po dniu, niszczy twoje serce? Jako kardiolog widziałem zbyt wielu pacjentów, którzy przychodzili do mojego gabinetu czując się dobrze, a wychodzili z diagnozą nadciśnienie, zatkane tętnice lub, co gorsza, z ryzykiem zawału serca. Większość z nich nawet nie zdaje sobie sprawy, że dzieje się coś niebezpiecznego. Nie chodzi tylko o fast foody czy brak aktywności fizycznej. Chodzi o jedną prostą rzecz, którą powtarzają codziennie, nie zdając sobie z tego sprawy, a która powoli prowadzi ich serce do niewydolności. W tym filmie błagam ludzi, aby porzucili tę jedną szkodliwą nawykę i nie tylko. Ujawnię także dziesięć najgorszych nawyków, które obecnie niszczą twoje serce. Każdy z nich zwiększa ryzyko niewydolności serca, udaru lub nagłej śmierci. Ale dobra wiadomość jest taka, że wszystkie te nawyki można odwrócić. Wystarczy zrozumieć, co przestać robić i co robić zamiast tego. Obejrzyj do końca. Pierwszy nawyk, najważniejszy i najczęstszy wśród moich pacjentów, zaczniemy jednak od dziesiątego. Dziesiąte. Pomijanie codziennej aktywności fizycznej. Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat i nie ruszasz się codziennie, zapraszasz chorobę serca. Jednym z najczęstszych błędów, które widzę jako kardiolog, jest spędzanie całego dnia przez osoby starsze przed telewizorem, z książką lub w łóżku. Możesz myśleć, jestem za stary na ćwiczenia, ale nie proszę cię o chodzenie na siłownię. Proszę o zwykły spacer. Zaledwie trzydzieści minut spaceru dziennie, w wygodnym dla ciebie tempie, może zmniejszyć ryzyko zawału serca niemal o pięćdziesiąt procent. Brak ruchu spowalnia krążenie, tłuszcz zaczyna odkładać się w tętnicach, serce słabnie, a ciśnienie rośnie. To z kolei prowadzi do niewydolności serca, udaru lub śmierci. Spacer poprawia krążenie, dotlenia mózg, redukuje stres, pomaga kontrolować wagę, poziom cukru we krwi i cholesterolu. Jest darmowy, nie wymaga sprzętu i jest jednym z najpotężniejszych leków dla serca. Wystarczy piętnaście minut rano i piętnaście wieczorem, a twoje serce będzie chronione. Nie czekaj na ból w klatce piersiowej, by zacząć się ruszać. Profilaktyka zaczyna się teraz. Twoje serce podziękuje ci za każdy krok. Dziewiąte. Nadmiar soli. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak niebezpieczna jest sól. Nie chodzi tylko o sól, którą dodajesz do jedzenia, ale o ukrytą sól w zupach, chlebie, sosach, marynatach, chipsach i półproduktach. Nadmiar sodu sprawia, że organizm zatrzymuje wodę, zwiększając objętość krwi i ciśnienie w tętnicach. To prowadzi do nadciśnienia, które bezobjawowo niszczy serce, nerki i mózg. Nie bez powodu nadciśnienie nazywane jest cichym zabójcą.
Widziałem wiele przypadków, gdzie niewydolność serca była spowodowana nawykiem codziennego jedzenia słonych przekąsek. Osoby starsze potrzebują mniej soli niż młodsi, nie więcej niż tysiąc pięćset miligramów dziennie, czyli mniej niż łyżeczka. Zawsze czytaj etykiety, unikaj przetworzonych produktów. Gotuj w domu, zastępując sól ziołami i cytryną. Nawet małe zmiany, jak przejście na niesolone orzechy lub rezygnacja z mrożonych dań, ratują serce. Pamiętaj, kubki smakowe adaptują się. Po dwóch tygodniach jedzenie z mniejszą ilością soli będzie smakować tak samo dobrze, a twoje serce będzie pracować lepiej. Zmniejsz sól, zanim ona skróci twoje życie. Ósme. Tłuste i przetworzone jedzenie na śniadanie. Śniadanie powinno dawać energię na cały dzień, ale dla wielu starszych osób stało się pułapką. Boczek, kiełbaski, tosty z masłem, słodkie płatki, smażone jajka, kawa ze śmietanką. To może być smaczne, ale niszczy serce bardziej niż myślisz. Takie potrawy zawierają tłuszcze nasycone, tłuszcze trans i cukier, które podnoszą poziom cholesterolu, ciśnienie i uszkadzają naczynia krwionośne. Zauważyłem niepokojącą prawidłowość. Większość zawałów zdarza się rano, krótko po śniadaniu. Dlaczego? Rano krew jest gęstsza, a ciężkie jedzenie dodatkowo obciąża serce. Po sześćdziesiątym roku życia organizm nie radzi sobie z takim stresem. Istnieje wiele zdrowych alternatyw. Owsianka z jagodami, jajka na miękko, tosty z pełnoziarnistego chleba z awokado, koktajle owocowe. Te potrawy obniżają cholesterol, poprawiają trawienie i przynoszą korzyści bez szkody dla tętnic. Śniadanie może być lekarstwem lub trucizną. Wybór należy do ciebie. Siódme. Regularne picie alkoholu. Prawdopodobnie słyszałeś, że kieliszek wina jest dobry dla serca. Ale po sześćdziesiątym roku życia taka rada może być śmiertelnie niebezpieczna. Alkohol działa inaczej na organizm osoby starszej. Wątroba przetwarza go wolniej. Ciśnienie rośnie szybciej, a ryzyko arytmii wzrasta wielokrotnie. Widziałem pacjentów z niewydolnością serca, udarem czy migotaniem przedsionków, a wszystko przez dwa kieliszki dziennie. Alkohol uszkadza mięsień sercowy, sprzyja gromadzeniu tłuszczu wokół serca i zakłóca działanie leków na ciśnienie, cukrzycę czy cholesterol. Wiele osób pije, by się zrelaksować lub zasnąć, ale alkohol pogarsza sen i podnosi ciśnienie w nocy. Nawet małe codzienne dawki są szkodliwe. Jeśli masz już chorobę serca, alkohol staje się jeszcze bardziej niebezpieczny. Zawsze zalecam całkowitą abstynencję. Jeśli jednak pijesz, ogranicz się do jednego kieliszka raz na jakiś czas, ale nigdy codziennie. Twoje serce się wzmocni, sen się poprawi, a ogólny stan zdrowia ustabilizuje. Alkohol może tłumić stres, ale osłabia serce. Nie pozwól, by jeden kieliszek zamienił się w lata żalu. Szóste.
Tłumienie stresu i złości. Ukrywanie stresu, złości czy smutku może wydawać się siłą, ale w rzeczywistości bardzo szkodzi sercu. Napięcie emocjonalne podnosi poziom kortyzolu i adrenaliny, przyspiesza bicie serca, zwęża naczynia krwionośne i gwałtownie zwiększa ciśnienie. To prowadzi do zawałów, udarów i nagłej śmierci. Leczyłem pacjentów z pozornie zdrowym trybem życia, ale z chorym sercem z powodu chronicznego stresu wewnętrznego. Problemy rodzinne, zmartwienia o finanse, samotność. Jeśli nie wyrażasz emocji, cierpi twoje ciało. Wiele starszych osób mówi, nie chcę nikogo obciążać lub całe życie radziłem sobie sam. Ale po sześćdziesiątce serce nie znosi burzy w milczeniu. Porozmawiaj z kimś. Zapisz się do klubu seniora. Medytuj przez dziesięć minut dziennie. Praktykuj głębokie oddychanie. Nawet prowadzenie dziennika pomaga rozładować stres. Nie lekceważ siły emocjonalnego bólu. Serce to nie tylko pompa. Czuje to, co nosisz w umyśle. Spokój to potężne lekarstwo. Im częściej będziesz zdrowo przeżywać emocje, tym dłużej i mocniej będzie bić twoje serce. Piąte. Ignorowanie bezdechu sennego i chrapania. Chrapanie może wydawać się nieszkodliwe, a nawet zabawne, ale w rzeczywistości może być wołaniem o pomoc twojego serca. Bezdech senny, stan, w którym oddech zatrzymuje się okresowo podczas snu, dotyka milionów ludzi. Ten problem pozbawia organizm pełnego odpoczynku i powoduje poważne szkody dla serca. Wiele osób nawet nie wie, że cierpi na bezdech. Budzą się zmęczeni, mają bóle głowy w ciągu dnia, problemy z pamięcią, ale nie łączą tego ze snem. Zawsze pytam pacjentów o chrapanie. Dlaczego? Bezdech zwiększa ryzyko nadciśnienia, arytmii, udaru i nagłej śmierci. Jeśli partner mówi, że głośno chrapiesz, krztusisz się lub przestajesz oddychać w nocy, nie ignoruj tego. Proste badanie snu może dać odpowiedź. Urządzenia C P A P lub specjalne aparaty na zęby chronią serce w nocy. Dobry sen to czas, gdy ciało się regeneruje. Bez niego serce cierpi w ciszy. Nie ignoruj sygnałów. Chrapanie to nie tylko dźwięk, to ostrzeżenie. Twoje serce potrzebuje tlenu przez całą noc. Popraw sen, a twoje serce też będzie mogło odpocząć. Czwarte. Palenie lub wdychanie biernego dymu. Wszyscy wiedzą, że palenie zabija. Ale wiele starszych osób nadal bagatelizuje fakt, że nawet jedna papieros czy wdychanie cudzego dymu jest niebezpieczne. Palenie szkodzi nie tylko płucom, niszczy wewnętrzną wyściółkę tętnic, powoduje stres oksydacyjny, przyspiesza tworzenie blaszek miażdżycowych i prowadzi do zawałów. Po sześćdziesiątce naczynia stają się kruche, a dym czyni je jeszcze bardziej delikatnymi i wąskimi.
Widziałem pacjentów, którzy nigdy nie palili, ale żyli z palaczami i w rezultacie mieli chore serce. Nie ma bezpiecznej dawki dymu. Nawet jeśli paliłeś przez czterdzieści lat, rzucenie palenia teraz może odwrócić część szkód i znacznie obniżyć ryzyko w ciągu kilku miesięcy. Nie daj się zwieść lekkim papierosom czy e-papierosom, są równie szkodliwe. Twoje serce potrzebuje czystego tlenu i czystej krwi. Każdy wdech dymu to cios dla serca. Jeśli rzucenie palenia jest trudne, skonsultuj się z lekarzem, znajdź grupę wsparcia, użyj plastrów nikotynowych. Najsilniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla swojego serca, jest powiedzenie rzucam. Twoje ciało zacznie się regenerować już następnego dnia. Trzecie. Korzystanie z telefonu lub oglądanie telewizji późno w nocy. Późne korzystanie z ekranów wydaje się niewinnym nawykiem, ale znacznie zwiększa ryzyko chorób serca. Niebieskie światło telefonów i telewizorów hamuje produkcję melatoniny, hormonu regulującego sen. Brak snu prowadzi do zmęczenia, podwyższonego ciśnienia w nocy, zaburzeń metabolizmu i dodatkowego obciążenia serca. Starsi ludzie często przeglądają media społecznościowe przed snem lub zasypiają przy włączonym telewizorze, ale to zakłóca naturalne rytmy organizmu. Jako kardiolog widzę, że zły sen jest jednym z najsilniejszych wyzwalaczy zawałów, udarów i arytmii. Ale nie chodzi tylko o światło, także o stymulację umysłową. Wiadomości, media społecznościowe, filmy podnoszą poziom stresu, przyspieszają tętno i pobudzają mózg, gdy powinien odpoczywać. To uniemożliwia sercu regenerację podczas snu. Zawsze radzę wyłączać wszystkie ekrany co najmniej godzinę przed snem. Zamiast tego czytaj książkę, słuchaj spokojnej muzyki lub wykonuj lekkie rozciąganie. Twój sen się poprawi, a serce będzie wdzięczne. Pamiętaj, to w nocy serce się leczy. Nie odbieraj mu tego czasu. Dobry sen to silne serce. Drugie. Częste jedzenie fast foodów i smażonych przekąsek. Fast foody i smażone przekąski są wygodne, ale śmiertelne dla serca. Takie produkty zawierają tłuszcze trans, tłuszcze nasycone i sól. Wszystko, co niszczy naczynia krwionośne. Starsi ludzie często sięgają po burgery, samosy, frytki czy smażonego kurczaka, myśląc, raz nie zaszkodzi. Ale każdy taki posiłek podnosi poziom cholesterolu, tworzy blaszki miażdżycowe i zagęszcza krew. Widziałem zawały wywołane latami takich niewinnych przekąsek. Naczynia stają się sztywne, wąskie, powstają zatory, a serce musi pracować z przeciążeniem, aż w końcu nie wytrzymuje. Po sześćdziesiątce metabolizm zwalnia, a serce staje się bardziej wrażliwe. Fast foody nie mają żadnej wartości odżywczej, ale maksymalnie szkodzą. Wybieraj potrawy pieczone, gotowane lub na parze. Przegryzaj owoce, orzechy, domowe zupy. Nawet zamiana smażenia na airfryer to krok naprzód. Pamiętaj, to co jesz, staje się twoją krwią. Jeśli jesz tłusto, krew staje się gęsta, a gęsta krew to zatory. Nie zbudujesz silnego serca na słabej diecie. Powiedz nie smażonym pokusom i daj sercu szansę na życie.
Pierwsze. Ignorowanie wysokiego ciśnienia lub rezygnacja z leków. To najniebezpieczniejszy i najczęstszy błąd, jaki widzę. Wiele osób czuje się dobrze i przestaje brać tabletki na ciśnienie. Ale nadciśnienie to cichy zabójca. Nie daje objawów, dopóki nie zacznie niszczyć serca, mózgu i nerek. Pominięcie leków nawet na kilka dni może wywołać gwałtowne skoki ciśnienia, prowadzące do udaru lub zawału. Leczyłem pacjentów, którzy stracili przytomność, bo zakończyły się tabletki lub uznali, że już ich nie potrzebują. Leki to nie sugestia, to twoja linia życia. Jeśli masz skutki uboczne, nie przerywaj leczenia. Porozmawiaj z lekarzem o zmianie dawki. Mierz ciśnienie w domu, zapisuj wyniki. Bierz leki o tej samej porze każdego dnia. Używaj przypomnień lub organizerów. Regularność jest kluczem. Wysokie ciśnienie pogrubia mięsień sercowy, zwęża naczynia i prowadzi do niewydolności serca. Ale można to w pełni kontrolować, jeśli traktujesz to poważnie. Nie graj w ruletkę z życiem. Jedna tabletka dziennie może uchronić przed latami cierpienia. Przejmij kontrolę, a twoje serce będzie bić stabilnie. Twoje serce bije dla ciebie każdą sekundę twojego życia, nie prosząc o nic w zamian. Ale po sześćdziesiątce potrzebuje twojego wsparcia bardziej niż kiedykolwiek. Każdy nawyk, który pielęgnujesz, każdy wybór jedzenia, każdy spacer, to wszystko składa się na zdrowie twojego serca. Widziałem zbyt wielu pacjentów ignorujących drobne sygnały, małe dzwonki alarmowe, aż było za późno. Ale ty masz szansę to zmienić. Zacznij od porzucenia jednego szkodliwego nawyku, a potem krok po kroku pozbywaj się reszty. Twoje serce nie potrzebuje doskonałości. Potrzebuje troski, stabilności i twojej uwagi. Jeśli myślisz, że to trudne, nie zostawaj z tym sam. Dbaj o siebie, dbaj o swoją siłę i troszcz się o swoje serce każdego dnia.